Damian, chodź!
Siema! Witam Was. Chciałam Wam pokazać paczkę z Polski, która przed chwilką przyjechała. Jest u nas bardzo gorąco, 37 stopni. Mieszkamy na górze, więc u nas ogólnie jest Afryka. Nie, w sumie to naprawdę nie trzeba jechać do Afryki, bo mamy Afrykę w domu. Tutaj mamy powłączane, pokażę Wam tak na speeda, wiatraki. Wiatrak numer 1 chodzi na trójce. Tu mój synuś Damianuś. Legoland. Uwielbia Lego. Tutaj mamy wiatraka numer 3. Przepraszam, wiatraka numer 2. A tam mamy wiatraka numer 3. Wiecie, nie trudno jest o przejęzyczenie w 37 stopni. Więc pogodę mamy po prostu upalną.
Mamo, sądzę, że miałaś nagrać filmik po angielsku jakiś.
Tak, jeszcze nagramy. A tutaj chciałam Wam pokazać, jaką kupiliśmy latarnię morską.
Mama, czy nagrasz filmik po angielsku?
Tak, pewnie, że kiedyś już nagram. Latarnia morska zakupiona w Broadstairs. I do tego muszelki. A tutaj, moi kochani, tak, pokażę Wam drugiego synka. Trzeci sobie gra. Największy. O, tutaj jest Krzysiu. Chłodzi się na dywaniku. Co? Bo jest tak gorąco, że tutaj jest w sumie w tym pokoju jest chłodno.
Nagrywam. Nie nagrywam, ja pływam.
<laughs> No bo Krzysiu ogólnie lubi pływać. Co, jak ty wejdziesz do morza, to nie chcesz z niego wyjść. Więc, moi kochani, pokażę Wam, co przyjechało z Polski od mojej teściowej w paczce. Nigdy nie robiłam w sumie takiego bloga, gdzie pokazywałam, jak przychodzi paczka właśnie od teściowej, a co jakiś czas teściowa z Polski robi paczkę dla nas. Chciałam Wam pokazać, co przyjechało. Tutaj herbatka, jak widzicie, liść melisy ekologiczna. Teraz tak myślicie, dlaczego, po co, na co? Wiecie co, ja powiem tak, życie w Londynie jest ogólnie chaotyczne, tak bym powiedziała. Wszędzie trzeba się śpieszyć, trzeba lecieć. Jest po prostu, ja uważam, taki chaos, ale co zrobić? Dlatego też wpadłam właśnie na pomysł, wiecie, z tą meliską, żeby sobie wypić na uspokojenie, <clears throat> na relaks. Zresztą też Was do tego zachęcam, żebyście w chwili, kiedy macie jakiś stres w pracy, ogólnie czy w życiu, wypić sobie taką herbatkę. Tutaj mamy emaliowane garnki. Będziemy gotować bigosa, jakieś, wiecie, zupki.
Czy nawet ziemniaczki. Dokładnie to jest firma Silesia. Duży taki garnek. Do tego mam taki mały do mleczka lub do kaszki. Wiecie co, ja ogólnie teściowa lubię emaliowane garnki, dlatego że są zdrowsze. Zresztą wiecie o tym, że te jednak pokryte takim teflonem. Gotowałam wcześniej w takich srebrnych garnuszkach. Nie mówię, że nie gotuję. Mam chyba jeszcze jeden taki garnuszek srebrny ze stali nierdzewnej. Natomiast od 2 lat gotuję w garnuszkach emaliowanych i polecam, bo naprawdę jedzenie no jest zdrowsze wykonane właśnie, przyrządzone w takim garnku. Tutaj mamy drugi garnuszek. Wiecie co, podoba mi się, jak widzicie, papryczki. A tutaj mamy czosnek. Bardzo ładny, ładne wykonanie. Tutaj mamy taki garnuszek z kurkami. O, i z jajeczkami. Naprawdę przepięknie wykonany. Nie wiem, co to jest akurat za firma. A Polska Pleszew. Polska Pleszew, jakby chciał sobie coś ktoś kupić, albo Silesia. Tak jak tutaj Wam pokazywałam. Tutaj mam takie emaliowane kubeczki, ja to tak się śmieję jak ze starych, dawnych czasów. Emalia Rybnik. Pamiętam, jak byłam dziewczynką, piłam właśnie mleczko z takiego właśnie kubeczka. Więc tutaj zakupiłam 3 kubeczki, bo 3 były tylko dostępne. Tutaj mamy z rozmarynem, naprawdę bardzo ładne, polecam. Jakby co, nie reklamuję, nie sponsoruję ogólnie nikogo, po prostu kupiła mi teściowa i pokazuję Wam, jakie one są ładne i leciutkie. Możecie sobie pić mleczko lub kakao na zimę. Teraz tak, wiecie co, przechodzę do ważnej rzeczy. Kupuję sobie tutaj takie, tutaj kupuję kostki rosołowe, też takie bio w Londynie, ale one mają dużo soli, natomiast tutaj teściowa mi wysyła Enerbio, jak widzicie, z Rossmanna i one mają bardzo mało soli, więc polecam, mają dobry skład, jak widzicie, polecam. Nie pierwszy raz już. Tutaj akurat wysłała mi teściowa krem w przypadku egzemy, też polecam. Bepanthen, jak ktoś ma problemy właśnie ze skórą, ma świąd, zaczerwienienie, ulga w ciągu 30 minut. Do tego też żelazo otrzymałam, bo czasami jest tak, że spada mi żelazo. Tutaj mamy orzechy laskowe bio, też smaczne.
Pomyślicie sobie, że u nas nie ma tabletek. Wiecie co? One są w aptekach, ale są bardzo drogie i czasami są bardzo trudno dostępne. Tutaj teściowa mi to kupuje za 15 zł, 13, a tutaj tak to 3 funty, a tutaj w przeliczeniu kosztuje 7-8 funtów, więc mam praktycznie tutaj za tanie pieniądze. Tutaj mam żelazo dla niemowląt, dla dzieci i dla dorosłych. Też bardzo fajne w saszetkach. Bardzo łatwo przyswajalne. Wiecie co? Cena 26,90 widzę. I naprawdę tu pisze nawet, że jest bardzo... Uwalnia się w jelitach, a nie w żołądku. Dzięki temu nie odczuwa się dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego. Posiada certyfikat bezpieczeństwa GRAS. Więc też bardzo dobre żelazo. Tutaj mam śliwki z Rossmanna. Tutaj mam lizaczki, też polecam, z witaminką C. Jak widzicie, trochę tego jest. Trochę tych śliwek. Teściowa zakupiła. Tutaj mamy chlorochinaldin. Cena jest u nas Kosmo, 40 tabletek, u nas 20 tabletek, dokładnie w polskim sklepie kosztuje 9 funtów w tym momencie. A w Polsce kosztuje to bodajże, nie chcę skłamać, to się chyba, że 25 zł, 40 tabletek kosztuje 5 funtów, więc naprawdę no tanio. Tutaj jest też, polecam, Waxol, spray do uszu. Bardzo dobry, też od kilku lat używam. Tutaj jeszcze chciałam Wam pokazać jedną rzecz bardzo ważną. Olej z nasion czarnuszki tej firmy. Bardzo dobry. I teraz powiem, dlaczego go akurat teściowa nam tutaj w prezencie paczce zakupiła. Ponieważ on naprawdę tutaj bardzo mi pomógł pomaga zresztą dalej, na problemy z sercem, na tarczycę, na skórę, jak Wam wypadają włosy, na paznokcie. Oczywiście w małych ilościach, pół łyżeczki dziennie, spróbować przez 7 dni, jeżeli ktoś będzie miał problemy, będzie miał nudności, mdłości, bóle brzucha, to po prostu niech odstawi, ale ogólnie jest zbadany przez lekarzy. Ja nie jestem lekarzem, ale czytałam wiele rzeczy na temat właśnie oleju z nasion czarnuszki. Też możecie sobie śmiało poczytać i możecie wypróbować. W każdym razie on mi pomógł i pomaga nadal, mówię, na problemy z arytmią. Skóra też mi często wypadały włosy. W tym momencie już nie wypadają tak bardzo, naprawdę minimalnie, więc polecam. I też mój mały jeden Krzysiu i Damianek też biorą. Krzysiu, Damianek nie swędzi się, a miał straszne swędzenie skóry, miał straszną egzemę, przeszło to jemu. Ale też oczywiście nie daję w dzień w dzień, to znaczy daję w okresie tam 14 dni pół łyżeczki i później robię przerwę 2 tygodnie.
Więc polecam Wam z firmy Dary Natury. I teraz jeszcze Wam pokażę Mixit. Jest <laughs> też bardzo dobry, mrożone owoce, maliny, borówki, banany, truskawki, jeżynki. I tutaj prezencik, czapeczki, wiecie, dla dzieciaczków. Tutaj mamy takie ładne bluzeczki Batmana. Tutaj spodnie z, nie wiem właśnie, chyba z Pepco, ale ja często chodziłam do Pepco, jak mieszkałam w Polsce. Tutaj mamy naprawdę przepiękne bluzeczki od teściowej. Zobaczcie. Różowy kolor. Proszę bardzo, jakie ładne. Też dwa razy. I tutaj chciałam właśnie tutaj pokazać bluzeczkę, którą dostałam właśnie od teściowej. Taki ładny taki swetereczek w sumie. O, żeby Wam pokazać w całej takiej okazałości. Nie pokażę, ale o, coś takiego, widzicie? Serek, taki kołnierzyk serek jest. I on jest takim 3/4 rękawki. Taki sweterek prześwitujący, jak na jakieś wietrzne dni. I oczywiście teściowa wie, co ja lubię. Szary taki sweterek. Ja nie jestem wybredna. Proszę bardzo, też taki ładny. I do tego, wiecie co, możecie się pośmiać, ale <clears throat> tak to wygląda u nas. U nas są poduszki, ale gorzej jest z nakryciami na poduszkę, więc teściowa mi kupuje takie wielkie właśnie nakrycie na taką wielką poduszkę, bo mam dwie poduszki przeciwalergiczne już kilka lat. Można je normalnie prać, po co kupować nowe i naprawdę dobrze się na nie śpi. One są wykonane z takich kuleczek w środku. W środku są takie kuleczki i właśnie tutaj teściowa mi raz. Patrzcie, jakie przepiękne. Dwa. Zakupiła mi cały zestaw. O, proszę, z kwiatków. Tu u nas, mówię, takich wielkich nie ma. O, proszę. Następne. I do takich małych jaśków też tutaj mi zakupiła teściowa takie moro. O, znowu do tych wielkich właśnie. O, do tego jeszcze mamy, o, przepiękne tutaj mamy kwiatki, róże. Panterka jeszcze jest. I jeszcze takie kwiatki. No i jeszcze dostali chłopaki żelki. Więc moi kochani, tak to wygląda. Taki haul Jak to się mówi, zakupowy od teściowej paczka, mówię, przyjechała. Miała też spóźnienie, bo się zagubiła tydzień temu, miała przyjechać, ale odnaleźli, więc wszystko dojechało. Więc życzę Wam miłego dnia. Upały już od wtorku odlatują do innych krajów, więc trzymajcie się. Pa, pa!